1 maja Jemielnicę opanowali rycerze, kupcy i zakonnicy. Kilka tysięcy osób, także z okolicznych wsi, odwiedziło sołectwo, które przygotowało dla nich wspaniałą średniowieczną zabawę.
Pierwszy był ładny, drugi był jeszcze lepszy, a ten no po prostu bije na głowę te dwa poprzednie. Widzę, że tych osób, które odwiedzają Jemielnicę w tych dniach, jest jeszcze więcej. W województwie opolskim jesteśmy po prostu jedyną gminą, która ma na swoim terenie właśnie klasztor pocysterski. Także no, trudno by było, żebyśmy po prostu tego atutu nie wykorzystali. Uważamy, że właśnie na tych cystersach, na spuściźnie cystersów możemy właśnie budować naszą przyszłość. Możemy tutaj wykorzystywać te walory do promocji gminy i z tego bardzo często korzystamy.
Jarmark integruje mieszkańców gminy i zwiększa ich aktywność w życiu społecznym. Jest też świetną okazją do spędzenia wolnego czasu z rodziną. Dlatego tegoroczne święto wsi zostało połączone z obchodami diecezjalnego święta rodziny.
Jesteśmy uraczeni tutaj przez mieszkańców gminy i przez mieszkańców Jemielnicy takim piękną symbiozą dwóch w sumie imprez. To jest diecezjalne Święto Rodziny, które mamy drugą edycję, i trzecia edycja to jest Jarmark Cysterski. Tu też jest to dzień taki spotkania Bractwa Świętego Józefa, które zostało zawiązane. No a ten taki program teraz artystyczny w ramach Jarmarku Cysterskiego jest, że tak powiem, pięknym i dopełnieniem, i rozwinięciem tego, bo my się chcemy cieszyć, radować. Jest to trochę i manifestacja wiary. Jest to też na przedłużeniu rzeczywiście tego, co cystersi tutaj robili, co znaczyli. To jest takie właściwie przez ten jarmark cysterski stara się tutaj wójt i myślę w ogóle też razem tutaj z kościołem, bo to tutaj parafia i ksiądz proboszcz też czyni. Staramy się to dziedzictwo cystersów jakoś na nowo przybliżyć, o nim powiedzieć i też jednocześnie z niego zaczerpnąć, bo jest z czego czerpać. Jest to dziedzictwo nie tylko kultury agrarnej, ale także, bym powiedział, nawet muzycznej, a więc wszelakiej kultury, bo Johannes Nucius, opat tutaj tego klasztoru, no to jeden właściwie ze słynniejszych muzyków śląskich, a jeśli chodzi o dziedzictwo muzyki cysterskiej, to właściwie sama czołówka europejska.
Wprawdzie cystersów w Jemielnicy dziś już nie ma, ale można było zobaczyć ślady ich działalności. Za cystersów przebierają się mieszkańcy.
Skoro promujemy cysterskie co nieco i Jemielnica cystersem stoi, no to musieliśmy uszyć stroje i w nich się prezentujemy jako faktycznie przebrani zakonnicy, ale gro ludzi bierze nas za prawdziwych. Dziwią się, że jako jedyna kobieta jestem w zakonie.
Jestem dumny, że jestem w takiej miejscowości tak Historycznie powiązanej z cystersami, bo to przecież tylko dzięki cystersom dzisiaj możemy to świętować i ten rozwój nastąpi właśnie tylko dzięki nim.
Staraliśmy się po prostu pokazać mieszkańcom nie tylko tutaj Jemielnicy, ale i całego regionu coś innego, coś średniowiecznego, że nie tylko technika i nowoczesność są teraz na czasie. I dlatego postanowiliśmy zorganizować jarmark cysterski. Jako członkowie stowarzyszenia pomagamy Urzędowi Gminy, bo głównie on tutaj jest zaangażowany, ale nasz wkład też jest tu w jarmarku.
W tym roku przyjechali także cystersi prawdziwi z Wąchocka.
My ostatnio mamy takie swoje produkty, no więc żeśmy tu przyjechali, przywieźli je. Jesteśmy zachwyceni całą oprawą i tą duchową, no i całym jarmarkiem, jako takim festynem.
Atrakcji było rzeczywiście wiele. Każdy, kto przybył tego dnia do Jemielnicy, mógł przenieść się do średniowiecznych czasów. Pokazy dawnych rzemiosł przybliżyły uczestnikom coraz częściej zapomniane zawody, to jest kowalstwo czy tkactwo.
Bardzo ładnie. No występy, różne pokazy takie tych rycerskie.
Bardzo się podoba, tylko szkoda, że pogoda za bardzo nie dopisała.
Bardzo mi się podoba, bardzo dobra organizacja i fantastyczny odbiór ludzi. Słyszałam, że tutaj promocja już była wcześniej dosyć spora i pewnie to też ma wpływ.
Jarmark Cysterski w Jemielnicy to impreza, która staje się tradycją. Realizowana jest w ramach wspierania małych projektów przez lokalną grupę działania Kraina Świętej Anny. Jemielnica pokazała, że dobrze potrafi wykorzystać każde unijne wsparcie. Do świetności przywracane są zabytkowe obiekty. Wieś staje się atrakcją regionu, a sukces jarmarku zapowiada, że kolejny odbędzie się w Jemielnicy za rok.